osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na terenie Komendy Powiatowej P S P w Kościerzynie miał miejsce uroczysty apel z okazji jubileuszu stu czterdziestu lat istnienia Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie. Uroczystość rozpoczęła się wprowadzeniem pocztów flagowego i sztandarowych. Potem nastąpiło złożenie meldunku oraz miało miejsce uroczyste podniesienie flagi Polski na maszt. Zgromadzonych gości przywitał komendant kościerskiej jednostki starszy brygadier Tomasz Klinkosz. Później nastąpiło odsłonięcie tablicy pamiątkowej, po którym wszyscy zebrani wysłuchali utworu Cisza. Kolejnym punktem uroczystości było wręczenie odznaczeń. Następnie głos zabrał wojewoda pomorski Dariusz Drelich, samorządowcy oraz komendant wojewódzki P S P, starszy brygadier Piotr Socha.
Z okazji Święta Niepodległości, które jest dla nas wszystkim bardzo radosnym świętem i wspominamy wszystkich, którzy tą niepodległość dla nas wywalczyli w roku osiemnastym. Ale spotykamy się tutaj w Kościerzynie, gdzie ta niepodległość przyszła znacznie później. To rok dwudziesty. A tak naprawdę ta walka o niepodległość, ta wielka bitwa o wolność Polski skończyła się sto lat temu, w roku dwudziestym pierwszym, podpisaniem pokoju z bolszewikami, z sowiecką Rosją. Wtedy to ustanowiono granice i mogło państwo polskie kontynuować budowę struktur państwowych, ale przede wszystkim wspólnoty naszej narodowej, Rzeczpospolitej rozumianej jako dobro wspólne. Jako dobro wspólne, dla, dla którego jesteśmy gotowi poświęcić dobro własne, własne życie, zdrowie, mienie.
Pan wojewoda bardzo obszernie odniósł się do Narodowego Święta Niepodległości. Ja z kolei chciałbym powiedzieć, że te sto czterdzieści lat Ochotniczej Straży Pożarnej i siedemdziesiąt lat Zawodowej Straży Pożarnej to piękny jubileusz. Bardzo serdecznie dziękuję za to, co robicie, za waszą służbę, za to, że pomagacie nam, żebyśmy my mogli, ludzie w Polsce, spokojnie mieszkać, spokojnie żyć. Za każdy dzień waszej służby. Bardzo serdecznie dziękuję i bardzo serdecznie gratuluję.
Oprócz życzeń i ciepłych słów, kościerska komenda otrzymała także jubileuszowe upominki. I na koniec ciekawostka. Początki działalności Straży Pożarnej w Kościerzynie sięgają ubiegłego wieku. Pierwsza wzmianka dotycząca powstania Straży Ogniowej ukazała się w gazecie Pielgrzym z dwudziestego siódmego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, w której napisano: Kościerzyna, niedawno otworzyła się tu Ochotnicza Straż Ogniowa składająca się z ochotników. Rolę remizy strażackiej w tamtym czasie pełniła drewniana stodoła, która mieściła się przy ulicy Tkaczyka. Przez długi okres czasu w tym samym miejscu mieściła się siedziba O S P oraz miejska trupiarnia.
Wiele ciekawych informacji z tamtego okresu opowie Państwu komendant P S P w Kościerzynie, starszy brygadier Tomasz Klinkosz w jutrzejszej rozmowie tygodnia.